Witam Was w kolejnym odcinku YouTubers Life. Dzisiaj zaczniemy od popsutego nam komputera. Jak on się popsuł w ogóle? W tamtym odcinku działał jeszcze. Okej, dobra, nie grałam, a się popsuł. Niech będzie i tak. Przychodzi do nas jakiś stary dziad i nam to naprawia. Właśnie, nie ma starszych ludzi. Okej, dobra, co my tu mamy? E, kup telefon, zadanie do pracy. No to pójdziemy sobie do pracy. Halo? Aha. Podzespoły komputera. Możemy modyfikować komputer tutaj, ulepszać go, z tego co widzę. Otwiera się przyciskiem modyfikuj. Okej. Okej. Dobra. Modyfikujemy sobie zaraz i zaraz jedziemy na jakąś imprezę. Jezu, nie pamiętam, co ja robiłam w ostatnim odcinku. Kupmy taką klawiszę, kupmy ten monitor, kupmy mysz, kupmy kamerkę, mikrofon, słuchawki. Za mało pieniędzy. Okej. Dobra, mamy mało pieniędzy, więc musimy iść zaraz do roboty, zarobić więcej pieniążków. Iść na imprezę i po prostu musimy jeszcze go godnie ubierać. Dobra, musiałam troszkę urwać filmy, bo miałam małe komplikacje, ale już jesteśmy. I mamy tutaj paczuszkę, którą będziemy otwierać, bo przyszło nam nasze ulepszenie do komputera. Musimy wszystko pootwierać, wszystko poprzyjmować, a żeby wszystko pięknie wyglądało. Pamiętajcie, odcinki z YouTubers Life będą w poniedziałki, odcinki z przegrywania pieniędzy są w środę, a w piątek są luźne serie, ewentualnie może znowu YouTubers Life, zobaczymy, jak to się potoczy. W poniedziałki zawsze powinny być serie, a ewentualnie w weekendy coś będzie ekstra, jakiś family moment, może dodam właśnie z C S a, zobaczymy, co to będzie wszystko. Okej, mieliśmy iść do pracy, więc musimy iść do pracy, ażeby zarabiać pieniądze. Dobra, idziemy zarobić sobie pieniążki. Czemu by nie? Ogólnie przepraszam, jeżeli będzie słyszeć, jeżeli będziecie słyszeć stukanie, słychać będzie, bo po prostu muszę sobie kupić mi statyw do mikrofonu, bo mam mikrofon przy laptopie, a jak wiadomo na biurku się wszystko trzęsie. Okej, jest głodny. E, dobra, zapomniałam, że tu trzeba jeszcze zjeść. Dobra, zjedz jeszcze sałatkę. Ogólnie to mamy siedemdziesiąt jeden. Dobra, jeszcze możemy iść, e, znaczy w sumie musimy otwórz e, kolekcję i coś nagrać. Nagramy sobie może to, dlaczego by nie, cover, taki wybierz instrument, no gitara, dobra. No i gitara i będziemy mieć teraz wszystko lepsze. Stacja pierwsza, tutaj kamerka to, bez filtra. I mamy.
Dobra, rozpoczynamy nagrywanie. Damy tutaj, żebyśmy mieli plus jeden. Tak, zaczynamy nasze nagranie. Potem mamy mm, guru, guru, guru. Czy yeah, podczas piosenki. Grasz niewłaściwie, ako, niewłaściwe akordy i tuszujesz to. Hmm. Porada. Oczywiście damy poradę, bo jakżeżby inaczej. Tutaj do naszego. Musimy się trochę pośmiać, żeby nie było i zakończyliśmy nagrywanie. Nie mamy oczywiście końcówki, bo nie mamy karty. Mamy talenty. Ok, co my możemy? Melodyczność. Utwór, wokalista, tak. Nie mamy punktów. Hello, bo ja już wydałam. Dobra. I karty. Jakie karty mamy? I, i mamy siedemset ten. Dobra. Hmm, zakończenia. Koniec karty nie mamy. Okej, to kupimy sobie to. I kupimy sobie to. Dlaczego by nie? Wszystkie karty, dostępne karty. Dobra. I lecimy teraz dalej. Możemy oczywiście się szkolić tutaj w sztukę montażu i tak dalej. Ale to teraz wszystko pomału, bo oczywiście co za dużo to niezdrowo. Dodajemy, renderujemy i wszystko fajnie. Publikujemy. Napraw, naprawiamy. Głód, zmęczenie. Ok, musimy iść spać teraz i potem kupić żywność. Bo musimy coś jeść, tak? I później sobie może rozpoczniemy kurs z czegoś, bo to jest też ważne, ażeby mieć kurs. Ok, przyszła do nas jakaś laska. Dobra, kupujemy żywność. Tutaj hot dogi mamy i wszystko w sumie tak naprawdę. Najlepiej kupować rzeczy, które daje najwięcej najwięcej po prostu naszego głodu uzupełnia, tak? Mm, tutaj za sto mamy pizzę i kupimy sobie dwie pizze, więc spoko. Mm, I tutaj zjemy sobie pizzę. I uzupełni nam to nasze sto procent głodu. Ok, pójdziemy do pracy. Pójdźmy do pracy, zarobmy jakieś pieniądze i, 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 i dbajmy o nasze korzyści tutaj też, również materialne. Zaproś na randkę. Nie, dziękuję, kurwa, łysa jakaś taka. Znaczy nie, że nie lubię łysych, nie? Ale łysa trochę jest, laska. Dobra, co my tutaj dalej mamy? Mamy tak, kup telefon. Telefon musimy kupić, mistrz, oczywiście wszystko tutaj musimy pokupywać. Nie, zagramy sobie, zrobimy sobie kurs, bo kursy są ważne tutaj, podstawy programowania nie. Dobra, nie będą podstawy, aha, nie mam tyle pieniążków. Podstawy fotografii. Dobra, zrobimy sobie podstawy fotografii za czterdzieści tutaj dolarków i przyspieszymy czas. Niech to szybciej leci nam. Tutaj.
Dobra, jak nam tam nasz kurs przebiegł? Eee, dobra, przebiegł dobrze, okej. Teraz idziemy popracować. siedem godzin i potem coś nakręcimy naszego następnego. Dobra. Musimy trafiać w te dopasowania. No jest zmęczony biedaczyna, więc niech idzie spać zaraz. I imprezowanie tutaj. Obejrzyjemy sobie telefon zaraz i pójdziemy na imprezę, żeby zobaczyć, co tam się wydarzyło. Zobaczmy. Publikuj. I zaraz imprezowanie. Telefon. Jakie wydarzenia mamy? Halloween Dance może być. Zaprosimy sobie kogoś. Mam kogoś, może iść z nami e, dwóch naszych kolegów. Dalej. Może być. I pójdzie z nami też naszych dwóch kolegów. Niech i będzie i tak. Dobra, zjedzmy coś, mm, sałatkę na przykład i potem do pracy. Do pracy rodacy, zapierdzielać pieniążki i zarabiać. I potem moderuj komentarze. Dobra. Robimy nowy teledysk i... Dobra, kup- musimy kupić sobie coś nowego. Więc zrób zakupy zaraz. To tutaj odpowiada sobie na komentarze nasz kochany gościu. Niech odpowiada, bo jednak to się liczy też. O. Kto to przyszedł? Po coś przyszedł? Halo, halo.
Spoko. Niech i będzie i tak. Okej, dobra. I teraz tak, po co przyszedłeś? Porozmawiaj. E, czy dziś wieczorem mamy się zabawić? Okej, na imprezkę, okej, nie ma problemu. Idziemy na dyskotekę, sobie wyjdziemy. Niech będą, mm, tak, bez spodni. Nie, nic nie mamy, więc idziemy tak na imprezę jak jesteśmy, bo musimy mu potem rzeczy pokupować, ale jak oczywiście wiecie, musimy najpierw zarabiać na YouTubie. Bo hajs z czegoś musi być. Okej, lecimy, rozmawiamy sobie tutaj z naszymi kolegami. Nie, jesteś jadły, widziałam kilka twoich filmów. Czy chcesz nagrać na film, wrzucić na, go na swój kanał? Okej, nie ma problemu. Cover. Niech będzie. I w sumie możemy też nagrać jego. Niech już będzie. Kogo tu jeszcze jest? To tu jest shop. To tu porozmawiam sobie potem z nią. Okej, ile nam dasz? czterdzieści pięć. Nie, to my nie chcemy. My chcemy jakieś takie większe pieniążki za nagrywanie. Jednak to jest, to jest już próg, w którym my chcemy więcej pieniędzy. Okej, zobaczymy, co tam będzie. Zaprzyjaźnię się z jedną osobą. Nie wiem, nie wiem, z kim byśmy się tutaj zaprzyjaźnili, bo tutaj nie widzę żadnej fajnej mordki. W sumie oni wyglądają tak samo wszyscy. Profil. Romantyk. No. Z nią byłoby szybko, ja wam mówię. Okej. Dobra, zobaczmy, kto tu jeszcze jest. Nic, nikt taki przekonujący tutaj nie wypada. Ale w sumie do niej można bajerzyć, bo czemu by nie? Albo i nie. Albo wcale nie bajerzyć, tylko wrócić do domu i zacząć robić swoje. Bo po to w sumie to trzeba w sumie robić, żeby tutaj wygrywać karty. Okej, coś tam mamy, nieważne. Mamy zakończone. Mamy tutaj e, dwa... Nie, zlecenie mamy. Zlecenie. Mamy nagrać e, Huragan Disco, cover i gitara akustyczna. Okej, dobra. Mm, otwórz moją...
Cover i tutaj obojętne chyba jak i gitara akustyczna, ok. Jedziemy z nagrywaniem i to będzie ostatnie, co wykonamy w tym dzisiejszym naszym odcinku. Nawet sporo nam się udało. Ja po prostu będę cza-, e, trochę sobie grać i nagrywać potem późniejsze momenty, a opowiadać wam, co się wydarzyło, bo to nie ma sensu, żebym pięćdziesiąt odcinków robiła. Tak będę delikatnie sobie pomijać niektóre momenty, żeby wam pokazywać lepsze, fajniejsze rzeczy, czyli na przykład właśnie jak idę gdzieś na jakieś wydarzenia, czy innego typu, tego typu po prostu rodzaj. Także ja sobie to dokończę i widzimy się w kolejnym odcinku.